Kiedy zaczynasz uzdrawiać siebie, odkrywasz coś, o czym nikt ci wcześniej nie powiedział. Zauważyłeś, zauważyłaś, że to ty przyciągasz lub tworzysz niezdrowe relacje, więc zacząłeś się leczyć. Zauważyłaś, że twoja praca była próbą udowadniania swojej wartości, więc zacząłeś zmieniać swoje życie. Poznałaś, poznałaś ranę matki, ranę ojca, style przywiązania, traumy z dzieciństwa i może zastanawiasz się, kiedy to się wszystko w końcu skończy. Prawda jest taka, jeśli nie znasz siebie tylko jako myśl, emocje i wspomnienia, to nigdy się to nie skończy. Zawsze będziesz coś do odkrycia, zawsze będzie rana do uleczenia. I to nie jest obfitość, to nie jest szczęście, to nie jest spokój. Tu zaczyna się duchowość. Tutaj. Nie jako ucieczka, ale jako przestrzeń, która przekracza psychologię. Zabiera cię tam, gdzie jest cisza, błogość, miłość, której żaden człowiek ci nie da. Bo nie jesteś swoimi myślami, nie jesteś emocjami, nie jesteś wspomnieniami, pragnieniami, potrzebami. To, co widzisz, nie może być tobą. Ty jesteś tym, która widzi, która doświadcza, nie obiektem, który reaguje. Kiedy zanurzysz się głębiej, odkryjesz miejsce połączenia z życiem, pięknem, miłością, której nie da się opisać i nie potrzebujesz do tego nikogo więcej, ani matki, ani ojca, ani nowej torebki, ani nowego samochodu. Jeśli nie znajdziesz w sobie tej wewnętrznej ciszy, zawsze będziesz potrzebujący. Zawsze zależny od ludzi, od świata, od tego, jaki jest. Zawsze w lęku, w triggerach, w bezsilności. Ale kiedy odnajdziesz w sobie tego, który widzi, poczujesz wolność. Co w tobie próbuje powiedzieć? Spójrz na mnie. Przestań mnie naprawiać, zobacz mnie. Jesteś tym, który widzi, a to przynosi spokój.